The water's rising, the dam is breaking in. It was bound to happen, 'cause your heart is caving in.
Tam są lampeczki jeszcze.
So why you bother? This is nothing you can run from. I hope you make it, 'cause I can't change it anyway. Soon it's all over, and you feel nothing again.
szesnaście złotych, proszę. Bo syn nie może wstać na lekcje zdalne. Taki mu weźmiemy, a co?
Heartbreak, enjoy your heartbreak, my friend.
O, fu, nie. Jednak nie.
The promises we're making, the rules we keep breaking. And the moment we're off it, we try so hard to stop it.
Halo, halo. Hej, z tej strony Madziof. Mm, witam was w kolejnym vlogu. E, w kolejnym vlogu, troszeczkę tak jakby vlogmasowym. E, wczoraj byliśmy na takich mm, <laughs> powiedzmy małych zakupach. Nie, to nie były ma-, no, były małe zakupy, ale nie kupowaliśmy nic świątecznego. Po prostu ja teraz uwielbiam em, jeździć do tych sklepów, tak jakby można powiedzieć, nie wiem, budowlanych, niebudowlanych i sprawdzać, jak tam teraz wyglądają e, ozdoby świąteczne, czy już mają wszystkie ozdoby świąteczne, może coś mi wpadnie w oko. E, więc byliśmy w Mrówce i em, tam też były właśnie choinki na pieńku e, i będziecie mogły zobaczyć na przebitkach, em, jak te choinki wyglądały. No, muszę wam powiedzieć, że dupy nie urywały, były o wiele droższe niż ta moja. No, w jakiej cenie były? Około dwieście, dwieście pięćdziesiąt złotych. E, Wyglądały o wiele gorzej, to dopracowanie, ten pieniek, no taki można powiedzieć, że średnio, średnio wyglądał. Także No rzeczywiście, będziecie mogły same ocenić po prostu. Także tym bardziej jestem zadowolona. Moja choinka kosztowała około, nie wiem, stu złotych, jakoś tak. Za sto osiemdziesiąt centymetrów na pieńku. I wiele z was też pisało, że za wcześnie, za wcześnie, czemu tak wcześnie? A czemu nie? A czemu nie? My w zeszłym roku nie mieliśmy choinki i tak po prostu zatęskniliśmy bardzo tymi świętami. Tym bardziej, że czas jest jaki jest, a my chcieliśmy po prostu troszeczkę pozytywnie do tego podejść, troszeczkę bardziej się, bardziej poczuć klimat tych świąt. Także myślę, że nie robię nikomu krzywdy tym, że wcześniej ubrałam po prostu choinkę. Um, I cóż, no zapraszam was na dzisiejszego vloga. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. I zapraszam do dalszego oglądania. Zapomniałam wam powiedzieć, jaki jest dzisiaj plan. Mój plan dzisiaj jest taki, że ja mam nagrywki. Jak możecie zobaczyć, już tak jakby wierzchnią warstwę mam nałożoną na twarzy. Podkład. Dzisiaj będę nagrywała malowanie. Malujemy. Już któreś z kolei, można powiedzieć, moją paletką Twice. I tutaj wam pokażę ją. Myślę, że widzieliście na takim szybkim open boxie. Tak, już proszę, możecie zobaczyć, jak ją ładnie tutaj poukładam. Odbijają się lampy. <laughs> Jak ją ładnie poukładałam. Zapraszam od razu też na kanał główny, tam będzie malowanie, malowanie i gadanie, taki chit-chat make-up mam w planie nagrać. I co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? A i ulubieńców, dawno nie było ulubieńców, a ulubieńcy się pojawili, także dzisiaj mam w planie nagrywanie. Pięknie się zrymowało. Eee, no, zapraszam do dalszego oglądania. Jestem, jestem z powrotem, ale jak możecie zobaczyć, nieco odmieniona, nieco odmieniona w makijażu i w... no w makijażu po prostu. E, także filmiki nagrane, to co miało być zrobione, zrobione. E, pokażę wam dwie paczuszki, które właśnie do mnie dotarły. E, i pokażę wam moich ostatnich ulubieńców. Także przyszły do mnie dwie paczki, może zacznijmy od tej e, paczuchy, bo tutaj mamy książkę, e, książkę od Magdaleny Kordel, bo nadal cię kocham. Jest to książka świąteczna, z świąteczną, można powiedzieć, historią w tle. Do tego dostałam trochę kopert i trochę kartek w ogóle do wysłania. Zobaczcie, pokażę wam tutaj taką jedną. Jest to taka karteczka. Każda droga zaczyna się od pierwszego kroku. To jest cytat właśnie Magdaleny Kordel. I to jest kartka, którą możemy zaadresować, możemy włożyć do takiej pięknej koperty, wysłać do bliskich. W ogóle to dajcie znać, czy wysyłacie, wysyłacie życzenia, wysyłacie kartki pocztą z życzeniami. Ja muszę powiedzieć, że u nas to zamarło. Najpierw były kartki, później były telefony, na koniec były es em esy, później Messenger, a później jakoś to po prostu no, zanikło, także przepiękne, przepiękne karteczki, może coś z nimi wykminię, może coś rzeczywiście powysyłam, także e, takie karteczki, dziękuję bardzo, to jest wydawnictwo Znak oczywiście, no i standardowo musi być świąteczna książka, e, świąteczne czytanie, też mi dajcie znać, czy czytacie właśnie jakieś świąteczne książki, macie odłożone na specjalną okazję, Na, na okazję świąt właśnie e, takie świąteczne opowieści. E, ja muszę wam powiedzieć, że mam. Od razu wam też tutaj pokażę. Są odłożone tutaj Wigilijna Przystań Sylwii Trojanowskiej e, i tutaj e, Agata Przybyłek Siedem Cudów. Jeszcze nie przeczytane książki z zeszłego roku świąteczne, odłożyłam je, no bo no bo halo, no, no jak można czytać Wigilijną Przystań na przykład um, w lipcu? Zamówionko moje z yoins przyszło. E, ciuchy, oczywiście, że ciuchy, sweterki, bluzeczki, e, dżinsy, sweterki w dalszym ciągu, także będzie mierzymy. Będzie mierzymy na kanale głównym, także zapraszam Was tam serdecznie. Witajcie na moim miejscu, witajcie na moim miejscu do nagrywania. Ja tutaj może sobie przesunę te wszystkie moje rzeczy. E, zainstalowałam się z powrotem na moim miejscu do nagrywania. Przesunę sobie je, przesunę się do Was bliżej. E, przesunę się bliżej, witajcie. O tak, może, może za blisko. E, tak, pochwalę się Wam od razu. Tutaj e, wisiorek z napisem e, Madziof. Tak, jest to wisiorek z Jessie Made. E, cóż, ulubieńcy. Ulubieńcy, nie będą to ulubieńcy Um, kosmetyczni, od razu wam powiem, będą to ulubieńcy herbaciani, można tak powiedzieć. W zeszłym roku pytałam się was na Instagramie um, o herbaty, jakie herbaty mi polecacie. W zeszłym roku, właściwie to już od roku nie piję kawy, zamieniłam kawę na herbatę. Historia właśnie tego taka jest, że ja po kawie się gorzej czułam, skakało mi ciśnienie, też picie mleka do końca mi nie, nie służyło. Więc stwierdziłam, że rezygnuję z kawy. Było dla mnie to bardzo ciężkie, bo ja uwielbiam smak kawy, uwielbiam ten rytuał picia kawy o poranku czy po południu. No ale stwierdziłam, że no trudno, dla zdrowia, czego się nie robi dla zdrowia, spróbuję. Odstawiłam mija rok, gdzie ja po prostu zakochałam się w herbatach marki Twinings, moje drogie. Jedną z herbat, które mi polecałyście, była właśnie herbata e, twinings. E, no i moimi ulubieńcami stały się właśnie czarne herbaty. E, I mamy tutaj e, najlepszą z najlepszych e, herbatkę Earl Grey e, Tea. E, tak się prezentuje.
Otwierana, one są oczywiście w takich saszetkach. Tak zaczyna po prostu na pierwszym miejscu żółta, na drugim miejscu czerwona, English Breakfast Tea. Na trzecim miejscu mamy Prince of Wales Tea, tą czarną. I na ostatnim miejscu najmniej mi zasmakowała jednak Lady Grey Tea niebieska. Po wypróbowaniu wszystkich stwierdziłam, że ta jest jakaś taka dziwna, ta jest jakaś taka, nie wiem, ma taki dziwny posmak kwiatowy, więc stwierdziłam, że, że ta niebieska e, mi nie podejdzie. No najbardziej e, uwielbiam te dwie, e, właśnie ta English Breakfast Tea, no typowa herbatka e, do śniadania z cytrynką, no po prostu miód, miód malina. E, I tutaj druga, taka lżejsza, bo tutaj też mamy oznaczone, e, możecie zobaczyć. Tutaj mamy takie oznaczenie, e, która z nich jest mocniejsza, która jest słabsza. Możecie zobaczyć, ta jest słabsza, ta jest mocniejsza, e, więc obie z nich kocham, e, obie kocham e, miłością i obie, e, o, o, z obu ich korzystam. Jeśli chodzi o smakowe herbaty, to uwielbiam malinę z cytryną z Lidla. E, Z Lidla tam jest chyba marka Lloyd, o ile się nie mylę. A Lloyd? A nie. Nie, nie, nie. Lord Nelson. Lord Nelson. I uwielbiam właśnie mm, malinową z cytryną. I uwielbiam e, malinową albo truskawkową z agrestem. No po prostu dwie ulubione herbaty. Nie mam tutaj opakowań, bo jeśli chodzi o te mm, owocowe, to ja je trzymam w słoiku. Czekajcie, za chwilę wam pokażę. Możecie zobaczyć, w takim słoju je trzymam. Boję się, żeby mi za bardzo nie wywietrzało. One są po prostu w takich, w takich torebeczkach i e, wkładam je od razu do słoika, także nie mam opakowań, ale jak możecie zobaczyć, jest tutaj, jest tutaj Lord Nelson i e, nie ma znaczenia, którą tak naprawdę wybierzemy, nie ma znaczenia, którą wylosujemy. E, tutaj są właśnie, trzymam sobie w takim słoiczku e, herbaty owocowe. Jeśli chodzi o dostępność, e, gdzie je kupuję, no to tak jak mówię, kupuję w Lidlu. Kupuję w, w Market Poincie, mamy taki sklep, można powiedzieć lokalny, ale w Lidlu są dostępne. Także nawet te Twiningsy możemy kupić w Lidlu za sześć siedem złotych, także nie jest to duża cena, są naprawdę pyszne, naprawdę je uwielbiam. Wiem też, że mi dużo polecaliście herbaty sypane, że prawdziwe, prawdziwa herbata to herbata sypana. No nie jestem fanką, e, po prostu wydaje mi się, że to się za długo robi. Może, może spróbuję, może, może jeszcze mi się zmieni. Na ten moment kocham te herbatki. Jestem wielką fanką właśnie herbaty z cytrynką. Na ten, na te chłodniejsze dni kocham, uwielbiam i właśnie to są moi ulubieńcy.
I hope we make it, 'cause we can't change it anyway. For soon it's all over, and you feel nothing again. Before you know it, it's all over. So enjoy your heartbreak, enjoy your heartbreak, my friend.